Cieszę się, że dzisiaj też mogę poprowadzić jakby wywiad, raczej rozmowę, rozmowę z osobą, która, z osobami, które osiągnęły pozycję menadżera regionalnego. Pierwszą z tych osób będzie Urszula Wasiuta, która właśnie dokładnie wczoraj wieczorem dowiedzieliśmy się, że osiągnęła pozycję menadżera regionalnego. Urszula z nami jest już od tylko od roku czasu. To trzeba zaznaczyć. Jest dosłownie tylko od roku czasu, a już osiągnęła taką, taką pozycję. E, Witaj Urszula, jesteś z nami?
Tak, jestem, witam serdecznie. Witam.
Cześć, to opowiedz mi przede wszystkim, skąd jesteś, no, ile lat, to, to nie będę się pytał, bo kobiety nie wypada, także pewnie osiemnaście niedawno skończyła się, jak mogę przypuszczać, ale skąd jesteś i czym się zajmujesz tak na, na co dzień, czym się zajmowałaś, jakbyś tak powiedziała, z dwa zdania o sobie, to będzie na początek, przybliżymy twoją postać osobom, które nas słuchają.
Witam serdecznie wszystkich, słuchajcie. <clears throat> Ja pochodzę z takiej malutkiej miejscowości Stanisław Górny, jest to między Wadowicami a Kalwarią Zebrzydowską, nie wiem, czy kojarzycie, Małopolska. Bardzo malutka miejscowość. <laughs> I
Czym, czym, się zajmow- czym się zajmowałaś do tej pory? Jaka była twoja profesja? Czy...
ja cały czas tak na etacie i dodatkowo zawsze jakoś się rozglądałam za czymś takim konkretnym. <laughs> I po prostu
Okay. A powiedz mi, a powiedz mi, kto zainspirował cię, kto cię zmotywował do tego, żeby zacząć czy rozpocząć współpracę z firmą DuoLife, czy w ogóle współpracę z tym modelem biznesu?
No napisała do mnie Gabrysia Sawa, moja znajoma, z którą nie miałam cztery lata kontaktu, tak? I po prostu napisała do mnie i odpisałam, wysła, zadzwoniła potem, rozmawiałyśmy i po prostu no, powiedziała mi naprawdę takie ciekawe rzeczy, które mnie naprawdę zainspirowały do tego, żeby się przyjrzeć, po pierwsze, a po drugie byłam też na takim etapie, że to był ten koronawirus i straciłam pracę. O czym się dowiedziałam tam po miesiącu, jak już zaczęłam po prostu z, z DuoLife, ale, ale po prostu i może tak się zdarzyło i tak się miało zdarzyć chyba. Czyli
Poczekaj, czyli, czyli dobrze rozumiem, że najpierw rozpoczęłaś współpracę z DuoLife i w momencie, kiedy rozpoczęłaś współpracę, dowiedziałaś się o tym, że straciłaś etat, tak?
Dokładnie, dokładnie tak. Po miesiącu dowiedziałam się, że po prostu przez koronawirusa zwalniają sto pięćdziesiąt osób.
I powiedz mi, jak się wtedy poczułaś?
No wtedy, wtedy to już było tak, że ja już y, łapnęłam duo i ja byłam taka, jakbym Pana Boga po prostu za, za nogi chwyciła i po prostu strasznie, nawet poczułam ulgę. No mówię, no to fajnie, zajmę się konkretnie czymś, co lubię, a nie, że wstawanie codziennie rano, piąta rano i osiem godzin i codziennie, i codziennie. Także na pierwszym w początku się wystraszyłam, tak, w sensie, Boże, co to będzie, tak?
Ale to chyba mnie zmotywowało do tego, żeby się przyłożyć konkretnie i zapoznać się z tym tematem.
A powiedz mi, ile czasu ci zajęło osiągnięcie tej pozycji? I, i, i powiedz mi o takich przełomowych momentach. Czy były w ogóle jakieś przełomowe momenty w, w, twoim, w twojej współpracy z DuoLife? Czy szło wszystko tak gładziutko?
Nie no, zawsze są <laughs> jakieś momenty, zawsze jest jakiś opór, jakaś ściana, jakieś nie, jakiś dyskomfort. Zawsze tak było, ale, ale po prostu na początku, muszę powiedzieć, że na początku bardzo ostro przyglądnęłam się temu i wzięłam się tak rzetelnie, rzetelnie, ale potem to już tak muszę się przyznać, że trochę tak zwolniłam. <laughs>
A, czyli początek był taki, taki mocny, ale później już troszeczkę, troszeczkę e, luźniej, tak?
Dokładnie.
A powiedz mi, co dla ciebie najbardziej zadziałało, jeżeli chodzi o, o metodę zapraszania? Jak, jak ty, ty zapraszałaś? Co u ciebie naj, naj, najbardziej działało?
Ja tak naprawdę to telefonicznie przede wszystkim, przez Messengera i telefonicznie i entuzjazm, powiem wam. Ja byłam, ja, taki entuzjazm, że chyba po prostu tym entuzjazmem zarażałam ludzi i z ciekawości po prostu chcieli zobaczyć, czym ja się tak jaram.
A, a w, w, w tym entuzjazmie, w tym twoim entuzjazmie, w, tym, w tych telefonach zdarzały się też telefony, gdzie ludzie powiedzieli ci nie, gdzie mówili ci nie? Czy wszyscy na samym początku mówili wow, tak?
Absolutnie. Oczywiście, że były osoby, które mówiły nie, nie, to nie dla nich, to nie jest, to oni się tak nie bawią. Mnóstwo tego było, mnóstwo.
Mnóstwo, czyli więcej aniżeli razu słyszałaś nie?
Oj, dużo więcej.
<laughs> A jak, jak na ciebie działało to nie? Jak, jak traktowałaś tą odmowę? Jak sobie z nią radziłaś?
Powiem szczerze, że y, od niektórych mnie bolało, a od niektórych mnie to bardziej inspirowało. To ja wam pokażę.
<laughs> Czyli można powiedzieć, że miałaś takie dwa rodzaje nie. Jeden rodzaj nie to taki okej, dobrze, że ze mną nie współpracujesz, a drugi rodzaj nie to wow, ja wam pokażę, dam, dam, dam sobie radę, tak?
Dokładnie.
<laughs> A powiedz mi, co powiedziałabyś osobom, które dopiero zaczynają? Jaką dałabyś im radę?
Przede wszystkim przyjrzeć się temu, naprawdę dogłębnie przyjrzeć się i tak, na, tak szczerze powiem, że DuoLife y, jestem w tym od roku, ale cały czas mnie pozytywnie zaskakuje, powiem wam. <laughs> I przyjrzeć się, zapoznać się z tematem i naprawdę konkretnie, konkretnie. Na początku, żeby wiedzieć, o co chodzi.
A powiedz mi, czy masz takie, takie przemyślenia, przed jakimi błędami chciałabyś ustrzec te osoby, które dopiero zaczynają? Czy, czy masz takie swoje doświadczenia?
Może, może to, żeby ich nie powstrzymywało to, że, że powiedzmy usłyszą mnie raz, drugi, trzeci, tylko po prostu, żeby jak najwięcej osób się dowiedziało, do czego ty, czym się zajmujesz. I wtedy to po prostu yy, działa.
A co, co, co tobie pomogło w osiągnięciu tego? Czy były jakieś, nie wiem, czy zdarzenia, czy, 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 czy narzędzia, które tobie pomogły w osiągnięciu twojego sukcesu? Czy, czy miałaś jakieś wsparcie i w czym?
No, no właśnie to jest najbardziej tutaj cudowne, że mamy wsparcie i pomoc w każdej chwili i, i narzędzia takie cudowne, że po prostu to było wszystkim tym motorem, motorem napędowym i to wszystko po prostu tak się ładnie wszystko układało, że mega. B H S przede wszystkim i wsparcie od liderów.
Yy, Powiedz mi, czy, czy bo mówisz B H S, on pomógł ci w działaniu, czy w zapraszaniu, w czym konkretnie? Jeżeli mogłabyś opowiedzieć, w czym ci to, to narzędzie pomogło, bo to też będzie pewnie inspiracja dla, dla innych ludzi.
B H S po prostu to, że po prostu jeden do jednego mogłam przekazać innym, następnym osobom to, co chciałam przekazać. Słownie pewnie bym nie dała rady, był to, był to początek, na pewno nie wiedziałam dużo rzeczy i nie umiałabym tak się wysłowić i w ogóle, a w filmach, w prezentacji tam wszystko jest powiedziane i wszystko jest wyjaśnione. Także to jest to, że nie, nie musimy jeździć, tracić czasu na paliwo i, i z ludźmi i po prostu, także po prostu wysyłamy tych projekt i po prostu zapoznają się.
Powiedz mi, czy z B H S-em pracujesz od samego początku, czy w trakcie dopiero współpracy poznałaś B H S? Czy, czy on był też takim elementem, który cię zainspirował tutaj do działania, do, do przystąpienia? Był jednym z elementów, czy w ogóle na, na początku go nie znałaś? Czy na początku był głównie tylko ten entuzjazm bez narzędzia?
Nie, to właśnie <laughs> przez ten, no, przez to narzędzie, powiem wam szczerze, to, to mnie tak zainspirowało, żeby po prostu wejść, zobaczyć, bo to narzędzie tak ułatwia nam, no to jest niesamowite, ile roboty wykonuje to narzędzie.
A powiedz mi, czy masz już zaplanowaną kolejną rangę? Tak, w tajemnicy, albo tak, żeby głośno ją już ogłosić, na kiedy, o ile już jest zaplanowana, jak to u ciebie wygląda?
No znaczy tak, no planować trzeba. Ja tak po cichutku planuję na październik, tak, tak delikatnie, tak żeby to No, <laughs> bo nie lubię planować, żeby mi nie poszło potem.
Okej, czyli, okay, czyli tak po cichutku, ale teraz już wszyscy się dowiedzieli, czyli już głośno jest powiedziane, że na październik już planujesz senior menadżera.
Planuję.
Brawo, brawo.
Dokładnie.
Czyli mamy już też jakby twoją deklarację teraz, <laughs> że na październik już osiągniesz pozycję senior menadżera. Urszula, jeszcze raz ogromne, ogromne gratulacje za to, co zrobiłaś. Rok czasu, menadżer regionalny, szacun. Ja dzisiaj też jestem w stu procentach przekonany, że ten entuzjazm, który, z którym na początku zaczęłaś działać, był motorem napędowym twojego sukcesu, a resztą, resztą zajął się B H S dwadzieścia cztery.
Tak, dokładnie.
Także cieszę się, jeszcze raz ogromne gratulacje i trzymam kciuki, żeby wcześniej, aniżeli w zaplanowanym czasie, żebyś osiągnęła tego senior menadżera.
Dziękuję ślicznie. <laughs>